A więc przez ostatni miesiąc prowadziłem na moich live Top Donate, a osoba, która go wygrała, dostawała nagrodę w wysokości 2000 fałdolcy. Zobaczcie, kto został top miesiąca i zgarnął nagrody. Siemano. Byłeś top 1 donatorem miesiąca. W sensie, no wiesz, bo pierwsza osoba oddała. Osoba, która zniszczyła konkurencję. <laughs> No dosłownie, ale był na tyle miły, żeby oddać komuś, więc byłeś drugi, więc chyba zasługujesz, nie?
700 zł.
Krak.
Brawo.
Leży. Nie, no jak to nie trafiłem. Trickshota mu robię. 360! Kurna, nie, nie akceptuję tego. O, tak.
Szota dostał.
Ode mnie też. Co ten typ robi? Postrach siejemy, 24 fragi.
W tym ja 3.
O, witam.
Dostał.
Ty! Ajajaj. To co, wiesz, masz 2000 fałdolcy, więc jak chcesz coś dzisiaj...
Na pewno mojego skina, którego już sobie wypatrzyłem.
Jaki to skin?
Sparklung z FFC.
Zadam ci jeszcze oczywiste pytanie, jaki masz kodzik w sklepie?
Oczywiście, że rybka. Nawet jeszcze zresetuję, żeby było, że mam.
<laughs> No, na luzie te 800 możesz sobie jeszcze zostawić na inny dzień.
Czekam na takiego. Dzięki bardzo.
No to ja to dziękuję, nie? Za staranie się w zdobyciu pierwszego miejsca. Powiedzmy, że zdobyłeś pierwsze miejsce, nie? Nikt by go nie pobił. No to nie ma za co. I dziękuję też.
Dzięki.
Siemano. A jeśli ty byś chciał zgarnąć takie fałdolce, pamiętaj o używaniu w sklepie Fortnite.
Kod rybka.